Bo podczas gradobicia...
Kurwa, kuleczki. Można sobie w dupę to wsadzić. Co to jest? Jakie wielkie kurwy jebane. Ole schiza była, co?
No, a Dexter, mówię ci, Dexter chyba nie wyjedzie, bo będzie takie gradobicie, to mu samochód się rozpierdoli.
Zobacz, jakie wielkie tam. A tak się śmiałem, że to Zakopane ominęło. Się będzie bał wyjechać autem pewnie.
No tak, no bo kurwa takie gradobicie?
Ja trzeba kremówki wsadzić do lodówki.
Co, jedziemy na Giewont?
Idziemy na Giewont? Cześć, zgaszę światło, żeby żebyś se konia nie zwalił zaraz. A już takie najlepsze, najważniejsze minęło chyba.